Swagger down.
W miniony weekend wraz z Piwną Japą, Opiwatelem oraz Chmielobrodym gościliśmy w browarze Lubrow. Browar mieści się w małej kaszubskiej wsi Borcz, położonej około 30 km od centrum Gdańska. Celem naszego spotkania było uwarzenie dwóch kooperacyjnych piw, o których więcej w tej chwili powiedzieć Wam jednak nie mogę. Chłopacy zapewnili świetną atmosferę i współpracę przy układaniu konceptu, receptur i historii piw, które mogą zatrząść piwną blogosferą. Szczegóły ujawnione zostaną w najbliższych tygodniach, ale uwierzcie na słowo, takich wyznań się nie spodziewacie. Piwa będą miały premierę na jubileuszowej 10. edycji Warszawskiego Festiwalu Piwa, który odbędzie się w przedostatni weekend marca. Do zobaczenia w Warszawie!
Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time.